Siemano, elo, cześć w następnym odcinku na tym kanale, a mianowicie druga część kiszoneczki. Tu to trochę poubijałem, a tu mi za to troszeczkę wleciało. Ja po prostu tu podjeżdżałem i tu się zrespawniło, ale to nieważne. Kierownica odłączyła. No, trochę dziwnie. No mi tak to jak skończymy film, to ja pojadę tylko kupić coś takiego do monity i co? Tyle. To jest. A, ja w drugą stronę skręcę. Ale to i tak nie zablokowało. No. Więc lecimy. I ogólnie no zaczynamy. No, już zaczął kopcić. Lecimy, łopu. Co to? Co ja? Aha, no to... Nie, to nie ja. Aha, to... Ja może zrobię mijaka, bo się zagapiłem. To co, to lecimy. No i tak, znowu 30 z tą samą samo zbierającą. A to muszę trochę porobić tego do kur. Bo do kur nie mają to żreć. Tam co prawda jest ta pszenica w Big Bagach, ale to i tak, i tak nic nie zmienia. 50%. Nie, tu będzie na pewno chyba mniej procent, albo nie, nie wiem. Nie wiem w sumie. Bo to jest za to mniej pasków. Ale są dłuższe za to. Więc albo będzie tak samo, albo inaczej.
Się zmęczyłem. No już zaraz, no już 90%. 93. Nie wiem, czy to dalej zbierać, czy... No i tak idealnie. Kurde, nie ma idealnie stówki. A to tutaj kawałeczek. O, i jest idealnie stówka. Aha, udało się. A, zapomniałem, że kierownica jest podłączona, gaz daje. I ta 30 to ciśnie, no a w sumie ona ma, ta przyczepa ma wymagające 25 koni mechanicznych. Ona ma 31 mechanicznie. Więc... Albo dawać to już na inną pryzmę. Nie, bo ja tam dawałem więcej nawet tego, jak robiłem kiedyś. Dawaj, jedź, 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 jedź. No, teraz tej przyczep tu dużo będzie teraz. Bo ja tu walę tak bardziej więcej miejsc. I to wie. No dawaj, jedź. Sama zahaczyła o taki murek. No teraz ani do tyłu, ani do przodu. Kurde, widzowie. Dobra. To w sobie to nie jest 30, to jest Lizard T330. Albo farming. Więc czego się po farmingu spodziewać? Jak to kopci, panie. Chyba woli bierze. Ale tu w trawie widać tą trawę. Jeszcze. W trawie widać tą trawę. No, ma to przekaz. Ja nie wiem, czy my sobie jeszcze nie zrobimy tego. Tego. Albo orania, albo czegoś. Nie wiem, ja to będę... No tak, raczej. Będę to raczej orał. Po tym, co zasiejemy i... Aha, nie ten. Nie opuściłem. No, więc co? Co tam się dzieje?
Nie wiem. Dobra. Ja. Boże, jaka zrobiłem. Nie wiem, wolicie lepiej z zapalonym światłem tego, czy z zgaszonym, tak jak było ostatnio? Szkoda, że nie ma filmów z kamerką i nie będzie filmów z kamerką, no bo... No. Oho, dobra, już myślałem, że przegapiłem ten moment, kiedy była stówa. 99 i... Dobra, stówa. Lecimy. Ale kocham patrzeć, jak ta trzydziecha kopci. Ale ta trzydziecha będzie robiła więcej roboty niż ten cały Ursus. O kurde. Chwila, muszę cięcia zrobić. Dobra, już jest po problemie, nieważne. Co? Dobra, teraz już możemy normalnie wszystko robić. Dobra, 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 dobra. Nie wiem czy... O Boże. No to 30 zakopana. Nie, wyjedzie, wyjedzie, wyjechała. Dobra, wyjechała. To dobrze. Teraz czy powiedzie? Podjedź, proszę cię, podjedź. Podjedź. I się nie zatrzymuj, nie zatrzymuj się. Zatrzymała się. Ej, teraz ani do tyłu, ani ten. Teraz ani do tyłu, ani do przodu.
Nie, nie pójdzie, nie ma co. To 30 znowu siedzi. Ja zapomniałem tego ubić. Boże, teraz znowu brać tą banitę. Banito, proszę cię, pomóż mi. No, a to nie jest banita, tylko to jest jakiś Farelli Mirler. Boże, tu jest rozrzutnik. Why not? Nie wiem, bo kury tam dały coś. Nie, nie. <laughs> No dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Podsadziłem ją. Powinna sobie dać radę. Nie. Boże, jak to siedzi. A to co tu teraz robić? To się mieli tymi kołami. Bani tu raczej nic nie pomoże. Albo pomoże w sumie. No ale to teraz ani do tyłu, ani do przodu. Ja nie mogę. Jakbym ja ją do góry wziął? No to już siedzi. Czy to teraz wyciągać? <laughs> Już myślałem, że film zastopowałem. Pierw to trzeba nastawić 30, bo jak nastawimy 30, to może pójdzie. Bo tak to ona jest taka krzywo. Dobra, próbujemy. Dobra? Nie. Tak. Poszła, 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 Boże. 30, Boże. Co to? Jedź, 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 jedź. Proszę cię, ja cię błagam, ja cię błagam, ja cię błagam. No to teraz to weź to rozgarnij. Ubierzemy.
Pierw to tak na sucho, nie z opuszczonym ten, pierw to tak na sucho to rozgarniemy. Dobra. Teraz na opuszczonym. Kombajnem już na pryzmę nie wjeżdżamy. Powiem tyle. Bo ja wjechałem kombajnem na pryzmę i co się stało? No, to jakoś to rozgarniamy. A jakoś, to w sumie to już jest prawie równe. 44% ubijania. To już Ursus ledwo pod tą górę podjeżdża. Ja nie wiem, czy ja nie będę już na nową walił. No, przydałoby się już na nową w sumie. To ja już będę na nową teraz. Albo nie w sumie, nie, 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 nie. Nie możemy na nową. Bo wtedy będzie mniej pryzmy na ten i ten, a ja nie mam już potem miejsca na ten. Aha, dobra. Chwilę się podładować będę. Dobra. Już, Boże, gdzie ja jadę? Się pomyliło mi się z 30. Łocie, tu nie chodziliście. Przecież ja myślałem, że się kabel odczepił. Boże. Boże. Ja to, Boże, jajko porozbijam. Nie. Nie, nie, klątwa, klątwa.
Ja już miałem nieraz tą klątwę, jak w powietrze poleciałem i spadałem pół godziny. Zapominam opuszczać tego ładowacza. Zwykłą łyżkę czy to do kiszonki muszę wziąć. To chwilę, to ja sobie ją zaraz załatwię. Ładowarki. To mam, to mam, to mam. Widły do obornika. O, trawę też tym można chycać. Dobra. A, i łyżkę zwykłą też byśmy sobie wzięli. Takie rzeczy się przydawają. A ta łyżka to w sumie jest większa od tej Manity. Boże, mi się myli Manitu, a co? Dobra, to nieważne. Nie wiem, jechać czy przed... Tak, bo tu coś jest w sumie. 32%. A teraz mam już dostęp do tego terenu. Boże, ja byłem na dworze i tak przewiało nos. No, pełna mam naładowany prywatny. Tu będzie już z 70. Albo więcej nawet. Albo mniej w sumie. Nie, będzie 70. 70 będzie, 70 będzie, może ponad nawet 70. Będzie ponad 70. 74. Dobrze. Powiedziałem dobrze. Mamy to, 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 mamy to. To pełno naładowany. To.
Proszę cię, zmieść ten ostatni pasek. Nie zmieści się. Cały się nie zmieści na bank. No, dobra, to już my jedziemy. Wszystko obróć, ładować, przepraszam. Dobra, mamy to. Nie wiem, czy by było słychać ten. Boże, co jak mnie nie było słychać? No więc no, gospodarstwo się będzie robić. Ja będę musiał nową łąkę na pryzmy kupywać. Boże święty. Jeszcze raz, bo wjechałem źle. Znaczy nie się źle, ale nierówno po prostu. Jak to jest równiutko. Jedź. Proszę cię. Pojedzie. Podjechało! Wierzyłem w ciebie, trzydziestko. Jedź! Nie. Boże, ja myślałem, że ty obok mnie jest mój pies. Szkoda, że tu się traktor przybliża do przyczepy, a nie przyczepa do traktora. Nie tak z daleka podepniesz, tak na przykład jak o. Nie no, to co, to wanita znowu i teraz to wyciągać. Boże święty. O! Ech. Będę musiał powoli film kończyć, bo mi się telefon rozładowywuje. Ale to i tak już końcówka tego pola. Powinniśmy jeszcze zdążyć. Nie, nie zdążymy już chyba, wolę już ten telefon naładować niż... To resztę te poprawki to już potem, to już tam nieważne, to tam w następnym filmiku będziemy łorać, ale to już nie dzisiaj. Dobra, dobra, bo za daleko.
Dawaj. No nie. Nie, dobra, to już jak to w jedno miejsce sypie. Boże. Dlaczego? Żeby tylko ta 30 koła chyciły. Chyciły koła. Dobra. A już trzyma. To jest okej, to pójdzie. Nie. Dobra, dobrze jest. No to co? W tym odcinku to sobie jeszcze rozgarniemy w ogóle pryzmę. No i będziemy powoli kończyć, no bo tak jak mówiłem, rozładowuje mi się telefon. Już filmik trwa prawie 25 minut. Nawet nie wiem, z czego to się wzięło. Więc resztę to już se sam tu dokończę tej pryzmy wszystko. Dawaj, jedziesz. To. No dobra. To resztę to już se sam dokończę. Miło było oglądać. No i tyle. Pa, pa.